Skład cynku organicznego marki Better to inulina, Oratifi GR, kapsułka celulozowa, V-Caps, hydroksypropylometa A, loceluloza, cynk w formie cytrynian cynku, organiczny, bardzo dobrze przyswajalny cynk, bioperine, ekstrakt z orzechów, z owoców pieprzu czarnego, standaryzowany na 95% piperyny. To jest skład cynku organicznego marki Better. A cynk organiczny jest drugim mikroelementem, pierwiastkiem w kolejności tuż po żelazie z najważniejszych i odpowiada za mnóstwo ważnych czynników. Na przykład wpływa na odporność organizmu, reguluje pracę układu sercowo-naczyniowego, reguluje poziom cukru we krwi. Niedobory cynku możemy rozpoznać na przykład po problemach skórnych, gdzie jest na przykład trądzik albo atopowe zapalenie skóry, po niewyjaśnionej utracie wagi, po biegunkach, zaniku apetytu, po słabej odporności, wypadaniu włosów, źle wyglądających paznokciach, gdzie pojawiają się takie podłużne bruzdy albo białe plamki na paznokciach, po trudno gojących się ranach, po zapaleniu języka i ust. Na przykład brak cynku może się objawić utratą smaku, węchu, apetytu, zaburzeniem nastroju, suchą skórą, zaburzeniem erekcji, płodności.
Brak cynku zaostrza choroby autoimmunologiczne, a także niski poziom cynku był u chorych z chorobą Parkinsona. Kto powinien brać cynk? Na przykład starsze osoby, osoby, które mają anemię, bulimię, anoreksję, osoby o obniżonej odporności, które często chorują, mają infekcje różne, osoby, właściwie pary starające się o potomstwo. Warto zwrócić uwagę na to, że cynk reguluje pracę wielu organów i układów w naszym ciele. Wchodzi w skład około 300 enzymów. A to, co jest bardzo ważne, to to, że cynk jest podmieniany przez kadm w tych enzymach. Przez to, jeżeli niestety mamy w organizmie ten metal ciężki, który może pochodzić z wody, z pożywienia, to nawet jeżeli suplementujemy się cynkiem organicznym, to może nie przynosić to zbyt dużych efektów. Dlatego warto zrobić także oczyszczanie z kadmu i innych metali ciężkich. Na przykład w oczyszczaniu się z metali ciężkich pomaga między innymi na przykład kurkuma. Cynk organiczny jest świetny przy profilaktyce przeciwnowotworowej, na wszelkie infekcje, ponieważ pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu układu odpornościowego, przyczynia się do wytwarzania interferonu i aktywuje odpowiedź przeciwwirusową i stymuluje odpowiedź organizmu na wszelkie infekcje. Cynk także pomaga w ochronie komórek przed stresem oksydacyjnym. Przyczynia się do utrzymania prawidłowego metabolizmu, pomaga w utrzymaniu prawidłowej równowagi kwasowo-zasadowej, a nawet pomaga w prawidłowej syntezie DNA.
Pomaga w utrzymaniu zdrowej skóry, kości, włosów, paznokci, a także wpływa na płodność, poprawia jakość spermy i wpływa na prawidłowy poziom testosteronu we krwi. Dlatego warto cynk suplementować i uzupełniać i polecam go każdemu.